Czynny.
Ludzie się drą, uciekają, nie?
No bo...
Bo jest kupa na środku.
<laughs> Kataklizm. I klienci niezadowoleni, bo nie mogą korzystać z basenu, bo woda wypompowana, bo ktoś stwierdził, że sobie zrobi klocka. Się to...
Czasami nie możesz tego powstrzymać, wiesz, to się samo dzieje, nie?
No nie. <laughs>
Uwielbiam rytm statku. Ze śniadania do baru, z baru do jacuzzi, z jacuzzi na masaż, z masażu na kurs tańca. To się nazywa beztroska.
Jak ty się zachowujesz? Ja sobie na to nie pozwolę, rozumiesz? Co ty w ogóle mówisz? Mam do tego prawo! Ty masz prawo? To mi to powiedz prosto w oczy. Nie! Nie, k***.
Podoba mi się ta wymiana zdań, rewelacja. <laughs> Nie!
To jest dobry scenariusz.
No nie, takie naturalne to bardzo wyszło.
Tak.
Naturalnie to wyszło, super.
Bardzo ładnie pan zagrał.
Co to mrygło?
No powiedz! Skończyliśmy! Słyszysz?
Hej, przestańcie, co tu się dzieje? Co wy wyprawiacie? Tomek, uspokój się. Odbiło wam?
Dzień dobry Państwu. Czy wszystko w porządku?
O, jest i on, żeby naprawić całą sytuację. <laughs>
Nazywam się Antoni Gandzi i na statku jestem rezydentem. Moim zadaniem jest dbanie o dobry nastrój gości.
Ja nie wiem, ile Antoniemu płacą, ale na pewno jest to za mało. Gdyby pana Antoniego nie było na tym statku, to Polacy all inclusive, którzy by nachylali się, by roznieśli ten statek.
Wszyscy by poumierali.
On tam jest jedyną osobą, która ich uspokaja, że ten statek jeszcze jest w całości.
No.
Przepraszam.